Grupa oszustów mała, ale straty ogromnych rozmiarów wyłudzenia V A T, K A S i C B S P zlikwidowali grupę przestępczą. Funkcjonariusze K A S i C B S P zlikwidowali zorganizowaną grupę przestępczą, która wyłudzała V A T i prała brudne pieniądze. W sprawie zatrzymano cztery osoby, zabezpieczono dokumentację i sześćdziesiąt tysięcy złotych w gotówce. Straty Skarbu Państwa w podatku V A T szacuje się na ponad dziewięć milionów złotych. Jak poinformowała w poniedziałek rzeczniczka prasowa Izby Administracji Skarbowej w Poznaniu Małgorzata Spychała-Szuszczyńska, dwudziestego piątego maja na polecenie Prokuratury Regionalnej w Poznaniu, funkcjonariusze Wielkopolskiego Urzędu Celno-Skarbowego i Zarządu w Poznaniu C B S P zatrzymali cztery osoby. Zarzucono im in w udział w zorganizowanej grupie przestępczej, pranie brudnych pieniędzy, wystawianie nierzetelnych faktur V A T i narażenie Skarbu Państwa na straty w podatku V A T na ponad dziewięć milionów złotych, podkreśliła Spychała-Szuszczyńska. Dodała, że w wyniku przeszukania miejsc zamieszkania podejrzanych zabezpieczono dokumentację finansowo-księgową i sześćdziesiąt tysięcy złotych w gotówce. Na wniosek prokuratora wobec jednego z podejrzanych Sąd Rejonowy Poznań, Stare Miasto zastosował tymczasowe aresztowanie na trzy miesiące. Wobec pozostałych podejrzanych prokurator zastosował dozór policyjny, zakaz opuszczania kraju i kontaktowania się z innymi podejrzanymi. Dodatkowo na jednego z podejrzanych prokurator nałożył poręczenie majątkowe. Spychała-Szuszczyńska wskazała, że pierwsze zatrzymania w tej sprawie miały miejsce już w lutym dwa tysiące dwudziestego roku, a zarzuty przedstawiono łącznie dziewiętnastu osobom.